Czy wiesz, że Albert Einstein nie był oficjalnie zdiagnozowanym autystą, ponieważ takie diagnozy nie istniały w jego czasach. Jednak historycy i psychologowie spekulują, że mógł mieć cechy ze spektrum autyzmu ze względu na jego opóźniony rozwój mowy, trudności w kontaktach społecznych, wyjątkowe skupienie na fizyce i nietypowy sposób myślenia. Jego zachowanie pasuje do niektórych objawów zespołu Aspergera, który zdiagnozowano między innymi u Anthony'ego Hopkinsa, Woody'ego Allena, Elona Muska, Alana Turinga, Andy'ego Warhola czy Lionela Messiego. Einstein zaczął mówić dopiero około piątego roku życia, co budziło niepokój jego rodziny. Miewał trudności z nawiązywaniem relacji i najlepiej czuł się w samotności. W dorosłym życiu oczekiwał od swojej pierwszej żony, Milevy Marić, bezwzględnego podporządkowania. Przedstawił jej listę zasad, w której wymagał od niej między innymi prowadzenia domu, gotowania i mówienia wyłącznie wtedy, gdy zostanie o to poproszona, aby nie zakłócała jego pracy. Mileva nie mogła siadać przy nim bez zaproszenia, nie powinna była oczekiwać czułości ani intymności, a zwracać miała się do niego jedynie per pan lub Einstein. Na jego życzenie musiała także opuszczać pokój. Takie traktowanie doprowadziło do narastających konfliktów i ostatecznego rozpadu ich małżeństwa, mimo że Mileva jako utalentowana fizyczka i matematyczka wspierała Alberta w obliczeniach i notatkach. Wiele wskazuje na to, że miała znaczący wkład we wczesne prace Einsteina.
Była sobie fotka.